Siemanko, z tej strony MysticGames, a to jest The Binding of Isaac. Gram Isaaciem. Pierwszy filmik na tym kanale, odcinki będą trwały po 5 minut. Tak podejrzewam. To właściwie zaczynamy, nie mamy nic innego do roboty. Dobra, idziemy na prawo, zobaczymy tutaj. O, a jak to się bije? Ha. O Boże. Goodbye Crow World Isaac Replay. Dobra, byłem, to ja idę w ogóle. Nie. Ciekawe, czy my strzelamy. A, łzami strzelamy, rozumiem już. O nie. Kurwa, jebany makler. Odcinki będą trwały mniej więcej 5 minut. Zbytnio HD nie będę wrzucał. O! A, to mam się dać. Rozumiem. Wow! Dobra, czyli nic tu nie ma. Czyli wracamy. Turu, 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 tu. Nie, to są zamknięte. Pierwszy to jest właściwie pierwszy film na tym kanale i pierwszy raz właściwie gram w Binding of Isaac. O! A to nowość. Wy też strzelacie? Uuu! Dorwie, maklerze. Znowu. Scam replay. Dobra, idziemy na dół. Uuu. Idziemy. Ależ oczywiście, naturalnie. Czemu on tak szybko biegnie? <laughs> O. O. No. Dobra, to ja idę tutaj. Ouija board. A, to maska. Ale fajnie. Teraz chyba bosik będzie. I na bosiku chyba zakończymy taki pierwszy odcinek. O. Co to jest? Sznela, wajcha, wajcha. Wow. A, ja wiem, trzeba go klepać, jak on się już zmęczy.
Ha, mam pół serduszka. <laughs> Nie! Dobra, także to był pierwszy odcinek. Jeżeli wam się podobało, to komentujcie, subskrybujcie, dawajcie łapki w górę. Także trzymajcie się i cześć.